Cześć, witajcie w kolejnym programie. W tamtym tygodniu nie było audycji, ale już powracamy i mam nadzieję, że teraz już te audycje będą ukazywały się systematycznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o życiu po śmierci, o duszach, które przychodzą do nas, przychodzą do naszych najbliższych. Jeśli macie podobne przeżycia, chcecie się z nimi podzielić, napiszcie do mnie na maila krzysztof.dega@wp.pl. Ten adres znajdziecie również w opisie tego dzisiejszego filmu. Ale już przechodzę od razu do konkretów. Zaczynam od listu, który przysłała do mnie pani Diana. Pani Diana pisze tak. Mojemu mężowi też się kiedyś przydarzyła jedna historia, która mnie również dała dużo do myślenia. Ale przejdźmy do konkretu. Moja teściowa miała bardzo dobrych znajomych, z którymi znała się ładnych parę lat, pisze pani Diana. Ostatni raz widziała się z nimi jakieś 2 lata temu. W tamtym roku, w lutym, jej znajomy zmarł. W dzień jego śmierci mój mąż słyszał w pokoju nad kuchnią, jakby ktoś przesuwał krzesło z prawej na lewą stronę. Z początku myślał, że jego mama śpi u góry. Mówiłam mu, że to niemożliwe, ponieważ w czasie zimy tylko ona sypia na dole ze względu na palenie w piecu. Przyznam, że sama byłam ciekawa całej sprawy. Jak się okazało, tej nocy teściowa spała na dole. Od razu wiedziałam, że coś tu nie gra, dodaje pani Diana. Kazałam teściowej zadzwonić do swoich znajomych i zapytać, co u nich. Po telefonie okazało się, że jej znajomy w nocy, kiedy to zdarzenie miało miejsce, zmarł. Poszedł spać i się nie obudził. Dla mnie już było wtedy wszystko jasne. Jej znajomy był po to, by się pożegnać. Z relacji córek zmarłego ich tatuś był się pożegnać również z nimi, tylko we śnie. Ja również czułam dotyk zmarłego. To był sen, którego nie da się zapomnieć, a minęło już od tego czasu 6 lat, pisze dalej pani Diana. Może napiszę to w skrócie. Moja znajoma to była wspaniała kobieta, ciepła, uczynna, pełna miłości. Znałam ją od dziecka. Miała 59 lat, jak zmarła na serce. Ostatni raz widziałam się z nią jakieś 3 miesiące przed śmiercią. 3 tygodnie po śmierci przyśniła mi się. Cały sen odbywał się u niej przed domem.
Śniło mi się, że idę do niej. Kiedy byłam na miejscu, spotykam ją. Była uśmiechnięta, zadowolona, ubrana w kwiecistą bluzkę na szerokich ramionczkach i do tego rybaczki kremowe. Podeszła do mnie taka zadowolona, uśmiechnięta, objęła mnie. Ten uścisk czułam na sobie. Był taki prawdziwy, taki jak za życia. Nie sposób tego zapomnieć. To na pewno była ona. Sen był tak krótki, że zdążyłam z niego zapomnieć, tylko jej zapamiętać, <laughs> że zdążyłam tylko z niego zapamiętać jej uścisk. Dla mnie to i tak dużo. Z czasem do mnie dotarło, że to było pożegnanie. W tym roku minie 6 lat, jak jej nie ma. Jednak wiem jedno, życie po śmierci po tamtej stronie istnieje, tylko nie każdy w nie wierzy. Pozdrawiam serdecznie i czekam na kolejny film z Pana udziałem. PS, jeśli będzie Pan chciał, to może Pan opowiedzieć i moją historię w następnej audycji. Co też niniejszym czynię i serdecznie dziękuję Pani Dianie za to, że odważyła się napisać. Ta relacja naprawdę jest wzruszająca. Myślę, że na pewno ta znajoma przyszła się pożegnać. Co zresztą widzicie, <clears throat> przepraszam, w relacjach i w innych filmikach takie rzeczy się naprawdę dzieją, więc z tego można wywnioskować, że życie nie kończy się w chwili śmierci, ono trwa w jakimś stopniu nadal już po. Ale już teraz przechodzę do kolejnego filmu. Przepraszam bardzo, już teraz przechodzę do kolejnego listu. Ja dwa razy doświadczyłem takiego paraliżu nocnego 12 lat temu. Jak spałem, zawsze miałem naprzeciw siebie okno. Pewnej nocy obudziłem się i nie mogłem w ogóle ruszyć. Zaczęło mi być bardzo zimno, a ciało jakby się zapadało. W pewnym momencie zobaczyłem za oknem ciemną postać, która na mnie patrzy. Widząc to, poczułem paniczny strach. Serce i tętno po prostu wariowało, a ja nie mogłem się ruszyć i krzyczeć. Do tego usłyszałem drżenie szyb w oknie i po chwili wszystko ustało. Nie życzę takiego przeżycia nikomu. Zwariować można. Może to głupio zabrzmi, ale dodam, że ta postać wyglądała mniej więcej w przybliżeniu jak Dementor z filmu o Harrym Potterze.
I jeszcze wracamy do sprawy związanej z życiem po śmierci, z duszami, które przychodzą do nas. Majki pisze tak. Mojej mamy mąż zawsze nakręcał będące w domu dwa zegary i skrupulatnie tego pilnował. Pewnego dnia poczuł się źle, karetką pojechał do szpitala. O godzinie 22:30 zmarł. I w tym samym momencie stanęły dwa zegary. Wtedy zadzwonił telefon pani doktor. Pani doktor powiadomiła, że mąż zmarł. Zegary były w tym dniu nakręcane do oporu i mimo tego się zatrzymały. Cóż, Majki, ja mogę powiedzieć, że jeśli mąż mamy opiekował się tymi zegarami i faktycznie zmarł o tej godzinie 22:30, to dał jakiś znak, że odchodzi. A to, że zegary były nakręcone maksymalnie do oporu tego samego dnia, nie ma tutaj żadnego znaczenia. Takie rzeczy naprawdę się dzieją. Wiem to z wielu, wielu listów, wielu komentarzy właśnie waszych, że takie rzeczy naprawdę są. Przechodzę do kolejnego listu. To jest prawda, że mamy znaki. Mój brat mieszkał w innym kraju. W pewnym momencie, nie wiadomo dlaczego, nie dawał znaków życia. Ciotki mówiły, że wszystko jest w porządku. Ma po prostu dziewczynę. W nocy nigdy mi się nie zdarzyło, abym musiała siedzieć i uczyć się do godziny 24. 3 noce przed jego śmiercią, punktualnie o 24, ktoś nagle puka w moje okno. Natomiast ze środy na czwartek, to jest z 12 maja na 13 maja, przyśnił mi się sen. Jechałam przez pustynię rydwanem zaprzężonym w 6 koni. Bardzo się spieszyłam. Popychał mnie wiatr i piasek. Taka burza piaskowa. W czwartek 13 maja wróciłam ze szkoły. Usiadłam przy biurku, wzięłam się za naukę. W pewnym momencie słyszę kroki. Ktoś idzie. Otwierają się drzwi. Ktoś podchodzi do mnie, odwraca głowę i głaszcze po prawym poliku. Była godzina 15:30. Następnego dnia rano przychodzi telegram, że właśnie wczoraj o 15:30 polskiego czasu zmarł mój brat. Byliśmy bardzo ze sobą zżyci. Przyszedł mnie o tym powiadomić. Jeszcze kilka razy przychodził po pogrzebie. Normalnie słyszałam, jak wchodzi do mieszkania, otwiera drzwi i tak dalej. Przed śmiercią rodziców też miałam znaki. Zmarła przyjaciółka, która do mnie przychodziła na imieniny. Przed imieninami pomyślała, Ona w tym roku nie przyjdzie. Przyśniła mi się w nocy. Sosnowy las, dzieli nas ogromny dół. Ona po drugiej stronie macha do mnie w różowej sukience, otoczona małymi dzieciaczkami. A zmarła w ciąży po terminie ze względu na zatrucie. Uśmiechnięta, wesoła i mówi: Lusiu, ja mam tu dobrze. I nagle sen się urywa. Mogłabym jeszcze wiele takich zdarzeń opisać. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję pani Lusi za ten list. Jest naprawdę też wzruszający i naprawdę serdecznie za niego dziękuję. Z kolei pani Paula pisze tak. Moja mama parę dni po śmierci przyszła do siostry nad ranem. Moja siostra obudziła się i poczuła zimno. Przewróciła się na drugi bok i po prostu chciała iść dalej spać. W tym momencie została przykryta kocem, który miała założony na pół na kołdrze. Nasza mama zawsze bardzo się martwiła o najmłodszą siostrę i dlatego do niej przyszła, żeby po prostu zakomunikować, że nad nią czuwa. Często przychodzi do nas w snach. Zdarzało się, że wyraźnie mówiła: jestem szczęśliwa, nie martwcie się, dodaje pani Paula. Tu również bardzo serdecznie dziękuję za ten komentarz. Przedstawiam go Wam, bo myślę, że wielu z Was ma podobne doświadczenia w tej kwestii. I kolejny list jest od pani Wioli, która pisze tak. Kiedy mój tata zmarł, pękła szyba. Była to taka duża, ze stołu. Na pół na jednym z kawałków był profil ojca, czoło. Nos, on miał taki zadarty, lekko otwarte usta, broda, szyja. Odrysowałem ten profil na kartonie. Wspaniała pamiątka, to było niesamowite. Kilka lat wcześniej zmarła babcia. Obudziłam się w nocy nagle, siedząc na łóżku, zobaczyłam w pokoju zielone, jaskrawe światło w formie kuli około 20-centymetrowej. Wpatrywałam się w nie, ale szybko się rozproszyło. Przemieszczając w stronę okna, zniknęło, jakby przeszło przez szybę na zewnątrz. A jeszcze dopiszę, że na pogrzebie ojca pojawił się pies. Ten pies był aż do końca przy grobie. Potem przyszedł pod drzwi i drapał je, chciał po prostu wejść do środka. Nikt tego psa od nas nie znał. Ja nie zwróciłam na niego uwagi, nie wiedziałam, że siedział przed drzwiami dłuższy czas. To mama otworzyła drzwi i go widziała. Wspomina go do dziś. Gdybym widziała, pewnie wzięłabym tego psa do siebie.
To są piękne doświadczenia wasze. Jeśli wy również chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, piszcie to wszystko w komentarzach, a najlepiej napiszcie do mnie maila na adres mailowy krzysztof.dega@wp.pl. Ten adres znajdziecie również w opisie tego dzisiejszego filmu. Napiszcie w kilku zdaniach, co Wam się przydarzyło, podajcie swój numer telefonu, a jeszcze lepiej login na Skype'ie, wtedy ja się z Wami skontaktuję i nagramy kolejną ciekawą, mam nadzieję, audycję na żywo, albo niekoniecznie na żywo, zrobimy ją nagrywaną, a wyemitujemy jak zwykle w piątek około godziny 18:30. Są zawsze te premierowe odcinki publikowane. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Jeśli chcecie wspomóc działalność tego kanału, to też możecie wpłacić dowolną kwotę w systemie PayPal. Jak to zrobić? Wszystko zobaczycie w opisie tego dzisiejszego filmu. Jeśli chcecie, to możecie udostępnić ten filmik na swoim profilu na Facebooku lub też na innym medium społecznościowym. Jeśli zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji tego kanału, lajkowania, komentowania. Jeśli klikniecie w dzwonek, to na pewno dostaniecie powiadomienie o nowym filmie, który ukaże się właśnie na tym kanale. A za dzisiaj Was już serdecznie dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już we wrześniu.